Prawie dwa miliony złotych na zakupy dostał kościański szpital. Czas na wydanie i rozliczenie tych pieniędzy ma do końca czerwca tego roku. Szpital otrzyma milion dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Cała ta kwota ma być przeznaczona na zakupy służące osobom niepełnosprawnym i pozwalające dostosować placówkę do ich potrzeb. W planach jest zakup sześćdziesięciu ośmiu łóżek, a także szafek przyłóżkowych, materacy i materacy przeciwodleżynowych. Ich szacunkowy koszt to około osiemset trzydzieści tysięcy złotych. Planowany jest także zakup łóżka na oddział intensywnej terapii, dwóch łóżek porodowych i jednego fotela ginekologicznego. Sprzęt ten ma możliwość sterowania, które pozwala go obniżyć na maksymalnie niski poziom, a to pozwala w łatwy sposób wejść na nie pacjentowi, który ma problem z poruszaniem się. Na oddział ratunkowy trafić mają dwa wózki do transportu pacjentów leżących oraz pętla indukcyjna, system wspomagający słyszenie. Z kolei na reumatologię kupione zostaną dwa fotele, stanowiska do terapii lekowej. Za około siedemset tysięcy złotych szpital planuje zakupić także cyfrowy aparat rentgenowski dostosowany do potrzeb pacjentów z niepełnosprawnością, a za około osiemdziesiąt tysięcy złotych wyremontowany zostanie chodnik i powstaną trzy miejsca parkingowe dla osób z niepełnosprawnością. Poza zakupami część dofinansowania przeznaczona zostanie na przeszkolenie ponad siedemdziesięciu osób z personelu szpitala. Wszystko po to, by podnieść poziom obsługi pacjentów z niepełnosprawnością.